No teraz mi nie mów, jak w dupie.
No jak? Musi być na żywo, a nie tam. No.
O! Czekaj, może jednak się da uruchomić. Kluczyk, stanie.
To u ciebie bateria, u mnie bateria zdechła. Nagrasz to, bo zdechła bateria, ale jaja ty.
A. A to chodzi, nie?
Daj go, szybko.
Ciepło.
No ale on tłumika nie ma chyba, nie? On tłumika nie ma, nie? Ma? I on tak powinien chodzić po prostu.
No.
Trzeba go rozgrzać, bo jak zimny to zdechnie, nie? Tak pracuje.
Ja. Ale rarytas to jest.
Czekaj, zrobimy numer.
Te wiesie weźmiemy, załadujemy. <laughs>
Nie, nie wyjeżdżaj specjalnie, no nie wiem.
No Wiesławę weźmiemy w kosz. No to się kurwa śmieje.
Bateria mi nie chodzi jak na złość. Chodzi.
Jedzie Karol. I wsteczny jeszcze zamontuję.
Wyciągnij to! To jest to.
No to go rozgrzać.
A ja tu, to i tu. Pociągnąć?
Ale tutaj masz koło, nie? Ej, Karol.
To chodź tam.
Kawałeczek.
Jechałaś ty kiedyś nad morze?
Patryk. Tak.
W koszu?
Noc poślubną.
Noc poślubną. Łe, a to jest w lesie pełno.
<laughs> Lubię co ma baba.
Trzeba poza teren wyjechać.
Nie, wystarczy, one już zabrane.
Do lasu. To by trzeba do lasu kawałek.
No, my zaczekamy.
Nie, jak do lasu.
No do lasu, chyba się nie boisz, nie? Że się jej coś stanie. Pilnujcie, żeby kunie nie uciekły.
No będziemy stać.
Gotowa na wiatr?
Patryk.
No.